Witam Państwa, jest czwartek, trzeciego grudnia, minęła godzina dziewiętnasta. Ja nazywam się Cezary Kłosowicz i zapraszam na serwis informacyjny Idź Pod Prąd. sześćset dwadzieścia osób zmarło z powodu chińskiego koronawirusa w ciągu ostatniej doby, podało dziś Ministerstwo Zdrowia. To trzecia najwyższa liczba śmierci od początku epidemii. Łącznie z powodu COVID dziewiętnaście w Polsce zmarło już osiemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia osiem osób. Resort podał także informację o czternastu tysiącach ośmiuset nowych potwierdzonych zakażeń. Znacząco spadła liczba łóżek szpitalnych zajmowanych przez pacjentów chorych na COVID dziewiętnaście. Obecnie jest ich prawie dwadzieścia i pół tysiąca. To najmniej od ósmego listopada. Pierwszy raz od jedenastego listopada liczba respiratorów wykorzystywanych do leczenia osób chorych na COVID spadła poniżej dwóch tysięcy. Na całym świecie na COVID dziewiętnaście zmarło wczoraj dwanaście tysięcy trzysta osób. To najwięcej od początku pandemii. Smutny rekord padł też w U S A, gdzie na COVID dziewiętnaście zmarły dwa tysiące osiemset trzydzieści trzy osoby. Polska spółka rozpocznie badania kliniczne leku na COVID dziewiętnaście. Firma Biomed z Lublina otrzymała zgodę na rozpoczęcie badań klinicznych leku na COVID dziewiętnaście stworzonego w oparciu o osocze ozdrowieńców. Zgodę wydał Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych. Testy rozpoczną się w ciągu kilku najbliższych dni w Szpitalu Klinicznym numer jeden w Lublinie. Lek testowo otrzymają także pacjenci Instytutu Hematologii i Transfuzjologii w Warszawie oraz ośrodków w Białymstoku, Bytomiu, Bydgoszczy i Rzeszowie. Senator Grzegorz Czelej, przewodniczący Rady Społecznej Szpitala Klinicznego w Lublinie, ogłosił, że w ciągu najbliższych dwóch tygodni lek otrzyma około czterystu pacjentów. Pierwsze rezultaty poznamy za około miesiąc. Profesor Krzysztof Tomasiewicz, kierownik Kliniki Chorób Zakaźnych Szpitala Klinicznego w Lublinie, powiedział: preparat będzie podawany pacjentom domięśniowo przez kolejne trzy dni, tylko w różnych dawkach. Lek w ramach badań klinicznych otrzyma grupa zakażonych na odpowiednim etapie choroby. Chodzi o osoby, które mają objawy, najczęściej zapalenie płuc i wymagają hospitalizacji, ale nie znajdują się jeszcze w stanie ciężkiej niewydolności oddechowej.
Organizator gejowskiej imprezy z udziałem węgierskiego europosła jest poszukiwany przez polską policję. Dawid Mandżelej, który zorganizował głośną orgię w Brukseli, jest od dawna poszukiwany przez małopolską policję. Mężczyzna mieszkał w Wadowicach. Miał podawać się za prawnika i oszukać mężczyznę, oferując mu usługę prawniczą i wyłudzając od niego pieniądze. Ukrywa się przed organami ścigania od dwa tysiące dziewiątego roku. Został skazany na rok i dwa miesiące więzienia, ale zbiegł. Według portalu Onet w jego sprawach toczy się kilkanaście postępowań. Dotyczą między innymi niewywiązywania się z umów i posługiwania się fałszywymi dokumentami. Sam Andrzelej w rozmowie z Onetem zaprzeczył, że jest osobą poszukiwaną. Przypominamy, że w piątek belgijska policja przerwała gejowską imprezę, w której uczestniczyło ponad dwadzieścia osób. Zostały ukarane za łamanie obostrzeń związanych z epidemią. Jak się okazało, w orgii brał udział węgierski europoseł József Szájer z rządzącej na Węgrzech partii Fidesz. Deputowany miał próbować ucieczki po rynnie. W plecaku miał narkotyki. Szájer zrezygnował z mandatu europosła w niedzielę. Komisja Europejska wszczęła procedurę wobec Polski. Komisja Europejska ogłosiła, że wszczyna procedurę wobec państwa polskiego w związku z podejrzeniem naruszenia prawa Unii Europejskiej. Postępowanie dotyczy funkcjonowania Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. W komunikacie komisja oświadczyła, Polska narusza prawo Unii Europejskiej, zezwalając Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, której niezależność i bezstronność nie jest zagwarantowana, na dalsze podejmowanie decyzji w sprawach, które mają bezpośredni wpływ na sędziów. Rzecznik komisji Christian Wigand poinformował, że procedura jest uzupełnieniem toczących się od kwietnia tego roku czynności w sprawie Izby Dyscyplinarnej. Dodał, że działania wobec Polski są najlepsze dla dalszego funkcjonowania Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. To moje najważniejsze przemówienie, stwierdził Donald Trump, rozpoczynając wystąpienie relacjonujące działania w sprawie oszustw wyborczych w Stanach Zjednoczonych. To może być najważniejsze przemówienie w moim życiu.
This may be the most important speech I've ever made. I want to provide an update on our ongoing efforts to expose the tremendous voter fraud and irregularities which took place during the ridiculously long November third elections.
Chcę przekazać Wam najświeższe informacje o wysiłkach, jakie podejmujemy, by pokazać niesamowite wyborcze oszustwa i nieprawidłowości, które miały miejsce podczas absurdalnie długich wyborów.
We used to have what was called Election Day.
Kiedyś mieliśmy coś, co nazywało się Dzień Wyborów.
Now we have election days, weeks and months, and lots of bad things happened during this ridiculous period of
Teraz mamy dni, tygodnie i miesiące wyborów i wiele złych rzeczy wydarzyło się przez ten absurdalny okres. Donald Trump stwierdził, że rozszerzenie zakresu głosowania korespondencyjnego otworzyło wrota dla wielkiego oszustwa. Stwierdził, że władze wielu stanów zmieniły przed wyborami procedury wyborcze bez udziału parlamentów stanowych, co jest niezgodne z prawem. Przywoływał przykłady osób, które w lokalu wyborczym dowiadywały się, że ktoś oddał głos w ich imieniu korespondencyjnie.
Przykłady przyjmowania głosów korespondencyjnych bez podpisów i bez potwierdzenia tożsamości lub miejsca zamieszkania wyborcy. Mówił także o błędnym działaniu systemu komputerowego używanego przy wyborach. Prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że nieprawidłowości dotyczą setek tysięcy policzonych głosów. Według Trumpa wystarczy to z nawiązką do zmiany wyniku wyborów.
It's not just about my campaign, although it has a lot to do with who's going to be your next president.
Tu nie chodzi tylko o moją kampanię, chociaż to ma wpływ na to, kto będzie waszym prezydentem.
This is about restoring faith and confidence in American elections.
Chodzi o przywrócenie wiary i zaufania do amerykańskich wyborów.
This is about our democracy and the sacred rights that generations of Americans have fought, bled, and died to secure.
Chodzi o naszą demokrację i święte prawo, za które pokolenia Amerykanów walczyły i przelewały krew. Nic nie jest bardziej pilne i ważne.
Nothing is more urgent or more important. The only ballots that should count in this election are those cast by eligible voters who are citizens of our country, residents of the states in which they voted, and who cast their ballots in a lawful manner before the legal deadline.
Jedyne głosy, jakie powinny być liczone w tych wyborach, to te oddane przez uprawnionych wyborców, którzy są obywatelami naszego kraju, mieszkańcami stanu, w którym głosują i którzy oddają głos w legalny sposób w ustalonym terminie.
Moreover, we must never again have an election in which there is not a reliable and transparent system to verify the eligibility, identity, and residency of every single person who casts a ballot, a very, very cherished ballot.
Nie możemy mieć więcej wyborów bez solidnego, wiarygodnego systemu weryfikacji, uprawnień, tożsamości i miejsca zamieszkania każdej osoby, która oddaje głos. Bardzo cenny głos.
Many very smart people have congratulated me on all we've done.
Wielu bardzo mądrych ludzi gratulowało mi wszystkiego, co zrobiliśmy.
The biggest tax cuts in history, regulation cuts, biggest in history.
Największe obniżki podatków w historii, największe w historii usuwanie regulacji.
We rebuilt our military. We took care of our vets like never before.
Odbudowaliśmy armię, zatroszczyliśmy się o weteranów jak nigdy wcześniej, siły kosmiczne i wiele więcej.
Space Force, and so much more. But then they went on to say, as big and as important as these events were, the single greatest achievement in your presidency will be exactly what you're doing right now.
Ale potem mówili, choć to są wielkie i ważne sprawy, to największym, najwspanialszym osiągnięciem twojej prezydentury będzie to, co robisz właśnie teraz.
Voter integrity for our nation.
Uczciwość wyborów w naszym kraju.
It's more important than any of the things that we discussed.
To ważniejsze niż wszystkie inne rzeczy, o których mówiliśmy.
If we don't root out the fraud, the tremendous and horrible fraud that's taken place in our twenty twenty election, we don't have a country anymore.
Jeśli nie wykorzenimy oszustwa, wielkiego, okropnego oszustwa, jakie miało miejsce w tych wyborach, to znaczy, że nie mamy już państwa.
So with the resolve and support of the American people, we will restore honesty and integrity to our elections, and we will restore trust in our system of government.
Zatem z determinacją i wsparciem Amerykanów przywrócimy uczciwość i rzetelność naszych wyborów i przywrócimy zaufanie w nasz ustrój rządów.
Thank you.
Dziękuję.
God bless you, and God bless America.
Niech wam Bóg błogosławi, niech Bóg błogosławi Amerykę.
Uczciwość wyborów, czyli uczciwość, postawił na pierwszym miejscu i to jest słuszna diagnoza. Zobaczcie, nawet nie konstytucja. To wielcy myśliciele Ameryki mówili. Konstytucja amerykańska to nie jest dla każdego narodu. To nie jest dla dowolnego narodu, który będzie wyznawał dowolne wartości. Konstytucja amerykańska jest dla narodu, który tworzą w większości biblijni chrześcijanie.
To jest bardzo ważna prawda. O tym się nie mówi dzisiaj w dziennikach telewizyjnych tak zwanych. Ale to jest kluczowa prawda Ameryki. Bez uczciwych ludzi, przemienionych przez Jezusa Chrystusa i wzrastających w kościołach Ameryki, konstytucja jest tylko świstkiem papieru. Pośrednio to przyznał dzisiaj prezydent Stanów Zjednoczonych. Powiedział, bez uczciwości ludzi nic nam nie pomoże. Ani rząd, ani armia, ani nasze prawo, ani nasza konstytucja. To już jest parafraza. Nie, ja mówię. On powiedział, że bez uczciwych to wszystko inne nic nie znaczy. Bez uczciwych ludzi. Bo kto zrobi uczciwe wybory? Roboty? Bez uczciwych ludzi, czyli bez chrześcijan oddanych Jezusowi Chrystusowi, nie ma Ameryki. To powiedział prezydent Stanów Zjednoczonych. Dziękuję mu za to. Niech to wreszcie dotrze. Bo kiedy rozmawialiśmy z konserwatystami amerykańskimi, to oni mówili: konstytucja, konstytucja, konstytucja. A ja im mówiłem: Biblia, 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 kościoły. Jeśli kościoły nie będą zaangażowane w politykę, jeśli kościoły nie zaczną znowu wpływać dominująco na życie Ameryki, to konstytucja wcześniej czy później przegra.
Stany Zjednoczone wyrzuciły ponad tysiąc chińskich szpiegów. John Demers, szef Wydziału Bezpieczeństwa Narodowego Departamentu Sprawiedliwości U S A, oświadczył, że ponad tysiąc naukowców powiązanych z chińską komunistyczną armią straciło wizy amerykańskie. Był to efekt śledztwa służb U S A dotyczącego działalności szpiegowskiej z zagranicy, w tym kradzieży technologii. Demers przemawiał w środę podczas konferencji Instytutu Aspen poświęconej bezpieczeństwu narodowemu. Ujawnił, że służby amerykańskie latem tego roku aresztowały pięciu lub sześciu naukowców z komunistycznych Chin powiązanych z armią chińską, którzy nie przyznali się do tych powiązań podczas procesu ubiegania się o wizę. Te aresztowania były wierzchołkiem góry lodowej i ani ja, ani moi współpracownicy nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jak wielka jest ta góra. Ponad tysiąc powiązanych z chińską armią chińskich naukowców opuściło Stany Zjednoczone. Nasze śledztwa to był tylko początek, ale one pozwoliły nam przekazać rządowi chińskiemu wiadomość, że jeśli chcą tu kogoś wysłać, to muszą być w tym uczciwi i nie mogą ukrywać powiązań z chińską armią i chińskimi uczelniami, powiedział Demers. William Evanina, dyrektor Narodowego Centrum Kontrwywiadu i Bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, podczas tej samej konferencji zaznaczył, że chińskie służby wywiadowcze już pracują nad sztabem Joe Bidena i nad potencjalnymi członkami jego administracji. Oni nie przestaną, powiedział Evanina.
Hongkońscy aktywiści skazani na więzienie. Troje działaczy z Hongkongu usłyszało wyroki od siedmiu do trzynastu i pół miesiąca więzienia za udział w protestach prodemokratycznych. Skazani to czołowi hongkońscy aktywiści Joshua Wong, Ivan Lam i Agnes Chow. Najwyższy wyrok usłyszał Joshua Wong, który według orzeczenia sądu był liderem protestu pod budynkiem komendy policji w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przed wyjściem z sali sądowej Wong powiedział: Wiem, że przede mną trudna droga, ale poradzę sobie. Walczcie dalej. dwudziestego pierwszego czerwca zeszłego roku przed budynkiem Komendy Głównej Policji w Hongkongu zgromadziły się tysiące Hongkończyków, żądając od władz wycofania projektu ustawy o ekstradycji do komunistycznych Chin. Protest przebiegł spokojnie, ale aktywiści znaleźli się na policyjnej liście podejrzanych o udział w nielegalnym zgromadzeniu i zakłócaniu spokoju. Troje działaczy przyznało się do zarzutów, groziła im kara do trzech lat więzienia. Po osadzeniu w więzieniu Joshua Wong napisał list otwarty, informując, że nieoczekiwanie został zamknięty w izolatce. Chociaż byłem w więzieniu trzy razy, przebywanie w więziennej izolatce znacznie przekracza moje oczekiwania. Sporo czasu i energii zajęło mi uspokojenie się i przeorganizowanie myśli, pisał hongkoński aktywista. Dodał, że choć przechodzi trudne chwile, to wzywa do pamiętania o dwunastu Hongkończykach, którzy od stu dni przebywają w więzieniu w Chinach za próbę ucieczki z Hongkongu na Tajwan. W więzieniu przebywa także Jimmy Lai, działacz prodemokratyczny, założyciel największej gazety w Hongkongu Apple Daily. Sąd w Hongkongu ogłosił, że nie wyraża zgody na wypuszczenie działacza za kaucją, w wyniku czego Jimmy Lai będzie w więzieniu przynajmniej do kwietnia, kiedy odbędzie się kolejna rozprawa w jego sprawie. Lai został zatrzymany pod zarzutem zmowy z obcymi siłami, która jest czynem zakazanym przez ustawę o bezpieczeństwie narodowym Hongkongu, która pozbawia Hongkong autonomii od komunistycznego systemu chińskiego. Polski Kościół występuje w obronie niemieckiego pastora. dwudziestego piątego listopada pastor Olaf Latzel został skazany przez sąd rejonowy w Bremie na trzy miesiące więzienia z zamianą na osiem tysięcy sto euro grzywny za słowa: ten cały genderowy brud to atak na boski porządek stworzenia, co jest dogłębnie diabelskie i satanistyczne. Kościół Nowego Przymierza w Lublinie wydał oświadczenie w obronie niemieckiego pastora.
Uważamy, że jest to powrót do hitlerowskich metod zastraszania duchownych, by nie mówili prawdy o bezbożnych działaniach niemieckich władz.
Pastor Latzel wypowiedział ostre słowa przeciwko środowisku L G B T, potępiając te grzechy, które potępia Nowy Testament Jezusa Chrystusa. Odbierając pastorom prawo głoszenia przekazu Jezusa Chrystusa, władze niemieckie wróciły do praktyk z czasów Hitlera, kiedy to państwo, a nie Bóg i Biblia było źródłem moralności i prawa. To władza państwowa decydowała wtedy, co jest dobre, a co złe, odrzucając fundamentalne normy cywilizacji chrześcijańskiej wywodzącej się z Pisma Świętego. Pastor Latzel w żaden sposób nie nawoływał do czynów nienawiści, ataków i tym podobne, a jedynie pokazał obrzydliwość grzechu sodomii. Oczywiście także inne grzechy, jak cudzołóstwo, kradzież, morderstwo, są obrzydliwe przed Bogiem i wierne Jezusowi kościoły to głoszą. Czy niemiecki rząd zakaże też potępiania innych grzechów i grzeszników? Wyrok niemieckiego sądu nie tylko pozbawia chrześcijan prawa wolności głoszenia poglądów religijnych. Łamie także deklarowaną powszechnie zasadę świeckości państwa, czyli jego neutralności w sporach religijnych i ideologicznych. I jest jawnym opowiedzeniem się po stronie ideologii antychrześcijańskiej. Wzywamy władze Niemiec do wycofania się z tego skandalicznego, łamiącego podstawowe prawa człowieka kierunku działań.
Całe oświadczenie zamieszczone jest na stronie Kościoła Nowego Przymierza k n p kropka lublin kropka p l. To wszystko w tym wydaniu serwisu. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejny serwis jutro o dziewiętnastej. Życzę dobrej nocy. Do zobaczenia.